Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w grze G T A pięć na serwerze, e, FiveLife. Tak, to jest ten serwer, wiecie, od R P G G T A pięć, no nie? Na Rage'u, na Rage M P. Będzie taki serwer. No i dzisiaj wszedłem sobie na ten serwer, żeby troszeczkę pograć, troszeczkę pojeździć i nagle zobaczyłem na czacie taki, y, napis, że dzisiaj zadanie dzienne to jest rybak dziesięć razy, nagroda osiemset dolarów oraz czterysta punktów, y, doświadczenia dodatkowo. Także postanowiłem sobie spróbować tego rybaka, bo powiem wam szczerze, że jeszcze nigdy nie byłem rybakiem w tej grze. Także dzisiaj będzie ten pierwszy raz, gdy będę łowił ryby. Chyba. Nie mam pojęcia. Dobra, wiecie co, idę po swoje autko, bo tutaj ja jestem obok garażu, nie? Tutaj jest garaż. Idę wyciągnę swoje, swoją czerwoną bestię. Jest moja czerwona bestia, Dominator. Nie, Dominator czy Picado? Dominator. O, tak, wybierz. Nie ma? Halo? Autko? Coś się zbugowało. Chyba. Ej, czemu to mi nie działa? Halo? Ja nie lubię takiej sytuacji, no nie? O, jest, dobra. W końcu się pojawiło. Teraz jak patrzę, jakiś taki różowy, różowy ten samochód się zrobił? Czy mi się wydaje tylko?
No wiem, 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 ale inne auto było podane i ktoś źle zauważył po prostu, zobaczył.
Hmm. Dobra, daj trochę dalej, bo tutaj sobie, sobie ludzie rozmawiają. I muszę znaleźć miejsce, gdzie tego rybaka mogę... Znaczy, gdzie mogę rozpocząć pracę rybaka. Stanę na trawniku jak no, rzetelny obywatel. <laughs> I teraz muszę znaleźć rybaka. Okej. O Boże, tutaj jest rybak. Wiecie co, mam tylko nadzieję, że mój poziom szesnasty pozwoli na to, żeby, żeby, wiecie, żeby pracować sobie właśnie w tym fachu, no nie? Dobra, ja tam jadę, a przy okazji będę musiał sobie zatankować jeszcze auto.
Właśnie pojawia się informacja, że sprowadzanie samochodów nurek konwojem czterdzieści procent więcej jest płatny. Czy ja pomyliłem drogi? O Boże. Także już wiem, co będę robił, jak skończę tego rybaka, albo jeżeli rybaka nie uda mi się zrobić. Czemu ta nawigacja mi tak dziwnie jakoś pokazuje? No mi każe się wracać. No właśnie. Jeden kilometr. Okej, zaraz tam będę. Być może zaraz zaczniemy łowić rybki. No. No a tak swoją drogą to na pewno po tym wszystkim polecę na sprowadzanie samochodu, bo to jest szybka, fajna robota. Można zrobić czterysta, czyli pięćdziesiąt procent więcej, czyli sześćset dolków. No to nie jest mało, nie jest mało, tak? Co do reszty to tak niekoniecznie, no nie? No ale to sprowadzenie samochodów na pewno. Na pewno dzisiaj jeszcze wykonam. Okej, jestem na miejscu. O Jezu. Zaraz się okaże, czy będę mógł to zrobić. Dobra, idę na to molo. Cyk, cyk, cyk. A tu pozostawiali. Zaraz się okaże, że mam za niski level. O, tu widzę chłopa. Cześć, Stachu. Ja rybki przyszedłem połowić. Czy mogę tu coś zrobić dla ciebie? Hej, jestem Stachu. Mógłbyś dla mnie złowić kilka ryb? Dostarcz. Dobra, rozpocznij misję. Otrzymuję wędkę i atlas ryb. Okej. I pewnie z tym będę musiał teraz gdzieś lecieć, żeby, żeby to łowić, tak? A czemu oni odjechali? Znaczy, ja mogę na przykład tutaj łapać te ryby? Poczekajcie, zaraz, zaraz sprawdzę. Biorę w rękę wędkę Stacha. Okej. Naciśnij Z, aby rozpocząć połów. Dobra, rozpoczynałem połów. Cyk. I czekam, aż mi się rybka złapie. Tum, turum. Podejrzewam, że w zależności od łowisk yy, różne rybki można złapać. Nie, zobaczymy tutaj, poczekamy. Z tego co widziałem, to ludzie stąd uciekli, no nie? Pojechali, więc całkiem możliwe, że to łowisko nie jest zbyt dobre na, na, na zrobienie tej misji, więc O, W, D, C, A.
Nie u-, udało mi się. Czemu tak to jest dziwnie? No nie wiem, spróbujemy jeszcze raz. Jakoś tak odruchowo zacząłem wciskać te literki, być, znaczy no, na pewno to chodziło o to, pewnie zbyt wolno albo coś, no nie wiem. D, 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 A, W, W. I co? Złapała się rybka? O, mam Tobiasza. Dobra, i muszę tak dziesięć razy, nie? Tak, tak, tak sądzę. Podejrzewam, że misja tego, mm, tego całego tam, y, Stacha, czy jak mu tam było, pewnie mi się nie powiedzie, ale mam nadzieję, że chociaż sobie to zadanie dzienne, także trzymajcie kciuki. Dobra, czekam na branie. Aha. W, W, A. Ach, źle, kurde, dlaczego W, W? Ojejku, no teraz to się zdenerwowałem, no zdenerwowałem się bardzo, no. Dobra, jeszcze raz. <laughs> Ojej, oj. Teraz się na pewno uda. Relaksująca to jest, że tak powiem, relaksujące zada-, zadanie to jest. <clears throat> Ryba mi uciekła. Nie no, powiem wam, że to jest, y, straszne. To, to, nie, to się nie może udać. Ja ty-, dopiero pierwszy raz udało mi się złapać, znaczy jedną rybę udało mi się złapać, tak? A mam ich dziesięć zrobić, więc... Mhm. Dobra, wiecie co? Ja tutaj zrobię takie delikatne cięcie i zobaczymy się, jak, y, zobaczymy się, gdy skończę, tak? Gdy skończę i będę mógł wam się pochwalić efektem mojej pracy. No, tak zrobimy. Bo dla was to będzie nudne, a ja będę się stresował przy tym bardzo, że musicie to oglądać. <laughs> No, także widzimy się, gdy skończę za-, zadanie. Okej, moi drodzy, została mi ostatnia rybka do złapania, także mam nadzieję, że uda mi się to zrobić na wizji, tak żebyście widzieli i będę mógł się tym pochwalić, tak, że skończyłem to zadanie. W ogóle powiem wam szczerze, że dosyć szybko to poszło, było jakieś niecałe dwadzieścia minutek.
Więc spoko. Jeżeli, znaczy jak na, jak, jak na zadanie dzienne, wydaje mi się, że bardzo fajna opcja. Okej, czekam na ostatnią rybkę. No, bierz rybko, bierz, bierz. Mam nadzieję, że będzie krótka sekwencja do wciśnięcia, że się nie pomylę, nie? Bo przypał tak na wizji. <laughs> Okej, udało się. Czy będzie rybka? Chwila oczekiwania. Tak. No i fajnie, dostałem y, expa oraz dostałem pieniążki. No to ja co ja mam z tą rybką zrobić teraz? Dobra, idę do Stacha, oddam mu wędkę czy coś. Nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądało. Stachu? Niestety nie możesz oddać obecnie używanych przedmiotów. Pewnie dlatego, że mam w łapie wędkę, tak? Okej, schowałem z rączki, a teraz uda się? Składam wędkę Stacha, tak. Zakończ misję. Nie wykonałeś jeszcze zadania w pełni, wróć do mnie później. O, a tę misję sobie zrobię może przy okazji kiedyś po prostu, jak będzie mi się nudziło. Jak sobie przypomnę, że mam tę misję do zrobienia, to ją zrobię. No, a teraz polecę y, sprowadzić autko, bo można dużo pieniądzów zarobić. Czekajcie, ja sobie tylko szybciutko zaznaczę na, na tej wspaniałej minimapie. Mm, sprowadzanie samochodów jest tutaj. No będę miał ponad osiem kilometrów do przejechania, więc będzie kawałek drogi. Czy ja pokazywałem, znaczy czy ja grałem, że tak powiem, tutaj z wami, w cudzysłowie, <laughs> w sprowadzanie samochodów? Chyba tak, tak mi się wydaje. Więc nie będę tracił waszego czasu, ani mojego miejsca na dysku, żeby to nagrywać. Polecę sobie to po prostu zrobię jeszcze dzisiaj. I tak, bo muszę pieniędzy, pieniądze zarobić. Bo głównie plan na najbliższy okres jest taki, by troszeczkę stuningować ten samochód. Żeby lepiej jeździł, lepiej hamował. No nie wiem, czy coś się da z nim zrobić. Muszę pogadać z tunerem. Więc tak, to jest, to jest chyba plan na najbliższy odcinek. No będę, będę próbował stuningować auto. A tymczasem po tej, po tej emocjonującej grze w łowienie ryb chciałbym was prosić o zostawienie łapki oraz subskrypcji i w ogóle wszystkich takich innych fajnych reakcji pod filmikiem, by wesprzeć ten kanał, by dać motywację do tego, żeby coś robić. Mhm. Ja wiem, że może ten odcinek nie jest zbyt dobry do tego, żeby o takie rzeczy prosić, ale, ale co mi zależy, tak? <laughs> No i co? A, jeszcze chciałbym was zaprosić na stream, bo, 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 bo tak mam cichą, ciche postanowienie, by robić znowu chociaż trochę streamów na y, Twitchu. Link będziecie mieli w opisie, więc zapraszam was do tego, by tam zajrzeć, zalajkować, nie, co ja mówię, zafollowować, no, żeby dostać powiadomienie, ewentualnie wbijcie na Discord, tam też są powiadomienia. No i najbliższy będzie na pewno w czwartek. Tak co najmniej raz w tygodniu, a później zobaczymy, może się trochę to rozkręci. Co najmniej raz w tygodniu będę chciał właśnie postreamować sobie. No a gdy się rozkręci, być może będzie troszeczkę częściej. Dobra, bo ja się rozgadałem. Ja uciekam, was zapraszam na Twitch. No i do zobaczenia już wkrótce. Także trzymajcie się cieplutko i cześć.